Hala Expo w Łodzi i targi ślubne. Mnóstwo fantastycznej wiedzy dotyczącej organizacji ślubu, wesela, taniec, muzyka, stroje i eleganckie samochody. To wszystko u nas.
A jeśli wy szukacie swojego miejsca na kameralne przyjęcie weselne w samym centrum Łodzi, to serdecznie zapraszamy. Hotel Stare Kino, Piotrkowska sto dwadzieścia. Jesteśmy w historycznej kamienicy, jesteśmy w miejscu, gdzie sto dwadzieścia pięć lat temu otwarto pierwsze kino w Polsce, dlatego organizujemy jako jedyni w Łodzi, a może nawet w Polsce, filmowe wesela.
Targi Ślubne dwa tysiące dwadzieścia pięć EXPO Łódź. My reprezentujemy O H, zapraszamy na nasze stoisko. Warieta to nowy pomysł na wasze obrączki ślubne. Inne dla pań, inne dla panów. Teraz możecie się wyróżnić swoim unikatowym stylem. Największy wybór najfajniejszych obrączek ślubnych to właśnie O H.
Także właśnie scenerię w tle, strefy chill out, namiot lub też bez namiotu, ścianki do zdjęć, huśtawka do zdjęć i różne dekoracje, aranżacje. Zapraszamy do współpracy. Scenerię w tle, widzimy się na Waszej imprezie.
Firma Lawika. Jesteśmy projektantem unikatowych wzorów oraz ręcznie wykonanych gorsetów ślubnych. Bardzo serdecznie zapraszamy na wybór swojej wymarzonej sukni ślubnej, ponieważ szyjemy ją od podstaw i to nie jest realizacja gotowego projektu sukni, tylko szycie od podstaw według zaleceń i upodobań klientek. Lawika, projektant, unikatowe, ręcznie wyszywane gorsety, szyte od podstaw.
Fiori, studio florystyczne, usługi dekoratorskie, Monika Omyła. Zajmujemy się kompleksową dekoracją sal oraz kościołów, począwszy od bukieciku ślubnego po każdy najdrobniejszy element.
Fototeka Martyna Pietrak. Jeśli szukacie ponadczasowych zdjęć, takich, które będą opowieścią z Waszego ślubu, wzruszającą każdą osobę, zapraszam do mnie.
Spółka Braci Miś, zapraszamy Was do współpracy. Klient zamawiający u nas torty właściwie nie musi się niczym martwić, bo my sami dowozimy nasze wyroby na salę weselną, więc para młoda może się skupić na ślubie w kościele. My wszystko zapewniamy, więc zapraszamy.
Dużo pytań i jeszcze więcej odpowiedzi. Takie właśnie są targi ślubne. Bardzo dziękujemy Państwu za obecność na naszej imprezie.